Moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku poradników i to jest drugi odcinek, jeśli chodzi o mechanizmy do sortowania itemów, do Waszego magazynu oczywiście. Więc w poprzednim odcinku omówiliśmy sobie dwa takie podstawowe mechanizmy, takie najbardziej podstawowe, do pojedynczych itemów i do kilku itemów w skrzynce. Powiedzieliśmy sobie o wadach, zaletach, jak one działają. Dzisiaj będziemy sortowali itemy, które się stakują od takich, które się nie stakują oraz itemy, a shulkerboxy. Stwierdziłem, że podzielimy sobie te odcinki i po prostu systematycznie będziemy sobie robić takie poradniki i koniec końców myślę, że zrobimy wszystkie, ewentualnie jeśli macie jeszcze jakieś pomysły na mechanizmy, czy to sortujące, czy to jakieś inne z redstone'a, czy to cokolwiek innego dotyczące poradników, dajcie znać w komentarzach i chętnie takie poradniki zrobię. Także zacznijmy od tego, czym są itemy, które się stakują i takie, które się nie stakują. Jak wejdziemy sobie tutaj do Creative Moda, możemy zobaczyć takie, że są przedmioty takie, które możemy stakować do 64 na przykład. Ale są też takie, jak na przykład miecz, no, które się nie stakują do 64 i właśnie te przedmioty chcielibyśmy rozdzielać. Na przykład jak mamy taki magazyn jak ten tutaj, że każda skrzynka to jest jeden item, no to tak naprawdę nie da się tutaj tym sposobem rozdzielić miecza, no bo miecz się nie zestakuje. Więc możemy zrobić tak, że na samym początku, zanim w ogóle będziemy sortować te wszystkie itemy, te itemy, które nie są w stanie być sortowane, czyli te niestakujące się, jesteśmy w stanie sobie odfiltrować właśnie takim mechanizmem. Teraz jak on działa? On działa w sumie mega podobnie do tamtego mechanizmu. Cały myk polega na tym, że nie sprawdzamy, czy to jest odpowiednia ilość, tylko czy ten item jest stakowalny, czy nie. Możemy to zobaczyć poprzez postawienie hoppera, dajemy komparator i teraz trochę redstone'a. I teraz chodzi o to, że jak włożymy sobie jeden item, no to mamy sygnał na poziomie 1. Ale jak włożymy miecz, to sygnał jest na poziomie 3. I właśnie to chcemy wykrywać, tą różnicę między pojedynczym itemem, a takim itemem, który się nie stakuje. Możecie jeszcze też zadać pytanie, co na przykład w przypadku, gdy mamy item, który się stakuje po 16. No to item, który stakuje się po 16, daje też sygnał 1, także jesteśmy na spokojnie w stanie rozróżnić właśnie te itemy, które się stakują od tych, które się nie stakują. I cały myk polega na tym, że w tym hopperze jest sprawdzane właśnie, czy taki item przeleciał, czy jednak to jest inny item. Jeśli to będzie item zwykły, który daje moc sygnału 1, to no, ten redstone się nie zapali, nie wyłączymy tej pochodni, przez co nie odblokujemy tego hoppera, dzięki czemu wszystko przeleci dalej. Ale jeśli tu natrafi na przykład na miecz, to miecz da sygnał 3. Tu będzie 2, zasili ten redstone, wyłączy pochodnie, odblokuje ten hopper i miecz od razu nam wpadnie tutaj. I to możemy sobie przetestować. Wrzucimy tutaj miecz i No i poleciał tutaj. Oczywiście tutaj zawsze będzie jeden item, bo ten hopper jest blokowany. I niestety nie możemy tego ominąć, no ale wystarczy, że wrzucimy, nie wiem, jakieś butki skórzane, czy hełm, czy cokolwiek innego, no i to koniec końców trafi, a nie oszukujmy się, to będą raczej takie itemy śmieciowe, typu właśnie jakieś książki, miksturki, butelki z wodą, zbroje, inne tego typu łuki, narzędzia, inne tego typu rzeczy, które się nie stakują. Już wy dobrze wiecie, jakie to są itemy. Wszystko, cała reszta poleci dalej, no w tym wypadku akurat zrobiłem tak, żeby leciały do tej skrzynki i jak na przykład wrzucimy sobie tutaj coś takiego, wrzucimy sobie śnieżki i wrzucimy sobie, nie wiem, powiedzmy coś takiego i coś takiego. I zobaczymy, jak to się za chwilę rozdzieli. Ok, mamy tu skończone i teraz jak widzimy, tutaj są wszystkie itemy, które się nie stakują, a tutaj wszystkie itemy, które się stakują i możemy to zrobić tak, że tu zrobimy coś takiego i tu będzie cały taki rządek skrzynek, gdzie będą itemy, które się nie stakują i tutaj będzie od razu ten moduł odpowiedzialny za sortowanie i dzięki temu będziemy tutaj już mogli dokonywać sortowania pojedynczych itemów i w ten sposób możecie to rozwiązać w swoim mechanizmie. I jakbyśmy chcieli wybudować coś takiego, no to jakby widzicie, jak to trzeba wybudować i jakie itemy są potrzebne, ale gdyby ktoś potrzebował listy, to proszę, 4 skrzynki, akurat na tą wersję, która jest tutaj, 4 skrzynki, 5 hopperów, 3 redstone dusty, 1 komparator, 1 repeater, no i 5 budulca, żeby w ogóle wybudować ten mechanizm. Jakby mega, mega proste. I teraz tutaj mamy drugi mechanizm, który jest odpowiedzialny za sortowanie między itemami a shulkerboxem. Bo może być tak, że wrzucimy sobie shulkerboxa i on poleci tutaj do tej skrzynki. Oczywiście on poleci tutaj, nie? No bo musimy go jakby przepłukać jakimś itemem i wtedy będzie git. I on leci tutaj. Ale może chcemy, żeby shulkerboxy w ogóle leciały do jakiejś innej skrzynki. Na przykład do takiej, z której potem będziemy brali tego shulkerboxa do urządzenia, które będzie automatycznie go całego wypakowywał. Dzięki czemu jesteśmy w stanie jakby rozróżnić między jakimś itemem a shulkerboxem. I to jest właśnie ten mechanizm tutaj. On działa w ten sposób, że do shulkerboxa nie jesteśmy w stanie wsadzić drugiego shulkerboxa. Nie możemy wsadzić shulkerboxa do shulkerboxa. Także możemy to wykorzystać i zrobić to w ten sposób, że mamy mechanizm, który sprawdza, czy jesteśmy w stanie coś wsadzić do shulkerboxa. Jeśli tak, to znaczy, że to jest jakiś totalny, randomowy item i możemy z nim lecieć dalej. I na przykład jak tutaj mamy skrzynkę i wrzucimy sobie tu skrzynkę, redstone, komparator, hopper i snowballa. I jak widzicie, to wszystko, co wrzuciliśmy, może być wrzucone do shulkerboxa, więc jakby przeszło. Ale gdybyśmy wrzucili drugiego shulkerboxa tutaj, to on nie może być wrzucony do shulkerboxa, przez co będzie kierowany tutaj do tej skrzynki. I do tej skrzynki trafią tylko coś, co jakby jest shulkerboxem. Ewentualnie wypełnionym shulkerboxem, ale to cały czas shulkerbox. Także cały mechanizm prezentuje się w ten sposób i on też jest banalnie prosty. Naprawdę banalnie prosty.
I teraz to, co jest dość istotne w tym mechanizmie, to to, że tutaj musi być repeater opóźniony. I to jest dość istotne, bo jak mamy sobie shulker boxa, to wrzucimy go. I teraz co się dzieje z tym shulker boxem? On poleciał tutaj. I jak zrobimy tutaj drewienko, no to ono może być wrzucone do shulker boxa. Dziękuję, wpadło tutaj. Ale gdybyśmy sobie to skrócili i wrzucili shulker boxa, to on nie może być położony tutaj i tutaj go nie ma. On jest tutaj w tym hopperze. I to jeszcze by nie było tragedii, gdyby nie to, że cokolwiek teraz wrzucimy, to ono też trafi do tego hoppera, bo ten czas jest za mały. I wszystko, co będziemy wrzucać, to będzie kierowane do tej skrzynki, a nie o to nam chodzi. Więc gdybyśmy tu zrobili jeszcze jedno opóźnienie, no to zobaczcie, skrzynka, jakby cały czas skrzynka działa tutaj. Więc no to musi być opóźnione na 2, żeby ta skrzynka miała czas móc wlecieć do shulkerboxa, no to wtedy nie będzie odbierana tutaj na dole. Także takie dwa mechanizmy. Nie będę przy was budował, no bo jakby widzicie, jak to wybudować. Jakby naprawdę nie ma takiej filozofii. I jeden mechanizm, i drugi. Z tym, że pamiętajcie, że tu jest to opóźnienie. Także jeśli filmik Wam się podobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę, możecie też zostawić subskrypcję na kanale. W opisie filmu też jest link do Discorda, gdzie możecie ze mną porozmawiać, ze mną pograć. Jeśli macie jakiekolwiek pytania dotyczące tych mechanizmów, które tutaj widzicie, też możecie tam je zadać. Mogę Wam to zrobić taką lekcję indywidualną, że po prostu wejdziecie sobie na czat głosowy i porozmawiamy o tym i ja Wam wszystko jeszcze raz wytłumaczę, jeśli będzie taka potrzeba. Jeśli byście chcieli zobaczyć jeszcze jakieś mechanizmy, dajcie znać gdziekolwiek, czy to na Discordzie, czy to w komentarzach i nagramy taki odcinek. Pamiętajcie, że możecie też dawać komentarze, jak Wam się podoba ta seria z sortowania, no bo jeszcze trochę mechanizmów nam zostało. Także ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!